Cześć, z tej strony Marek, witam Was bardzo serdecznie. Jest to kolejny film na moim kanale, tym razem o projekcie Algorand, o całym ekosystemie. Nie ukrywam, że ostatnimi czasy było dosyć o nim głośno. Wielu influencerów było nastawionych wręcz byczo, tak, do Algorandu w związku z obecnie trwającymi mistrzostwami świata w Katarze. Jeżeli nie macie pojęcia, dlaczego akurat to wydarzenie ma związek z tym ekosystemem, który właśnie dla Was dziś będę omawiał, to bez obaw jestem tutaj po to, żeby właśnie rozwiać w tym filmie te wątpliwości. No dobra, ale zacznijmy od początku. Kto tak właściwie stoi za tym projektem? Algorand stworzony został w dwa tysiące siedemnastym roku e, przez Silvio Micaliego. Jest on, można powiedzieć, profesorem nauk informatycznych i wybitnym wręcz wizjonerem. W dwa tysiące dwunastym roku został laureatem Nagrody Turinga za swoje fundamentalne osiągnięcia w teorii kryptografii i samego bezpieczeństwa sieciowego. Ta Nagroda Turinga to jest coś w rodzaju Nagrody Nobla, ale w dziedzinie informatyki, więc Micali jest naprawdę wybitnym specjalistą w swojej dziedzinie. Jest także współtwórcą pierwszego systemu kryptograficznego opartego na intelektualnej teorii gier, który zrewolucjonizował kryptografię. Jego założenia zakładały zapewnienie bezpieczeństwa i anonimowości dla użytkowników, ale bez potrzeby stosowania złożonych systemów konsensusu. Mógłbym tak wymieniać jeszcze przez kilkanaście minut pewnie, ale i tak doszedłem do konkluzji, że mocny team to podstawa dobrego projektu w krypto, więc warto zrobić dokładny research na temat założycieli, a przynajmniej sprawdzić, czym się zajmowali w przeszłości, bo ma to bezpośrednią korelację z tym, w którą stronę projekt może się udać. Sam Silvio na swoim ostatnim przemówieniu dodał, że wierzy w niezależność technologii kryptowalut od systemów bankowych i właśnie Algorand ma spełnić ten cel. Po dokładnej analizie osobowości Silvio Micaliego pora, żebym przedstawił Wam, czym jest ten projekt. Algorand to otwarta platforma blockchain, tak ją nazwijmy. Umożliwia ona swoim użytkownikom wymianę informacji, cyfrowych aktywów, no i usług. Algorand można by rzec, że jest naprawdę wysoce skalowalny. Jeszcze niedawno umożliwiał realizację tysiąca transakcji na sekundę, jednak liczba ta wzrosła niedawno aż do sześciu tysięcy transakcji, więc sześciokrotnie jest ich więcej. Albo mogłoby być, jeżeli byłaby taka potrzeba na tak wysoką przepustowość sieci. Niewiele ekosystemów może pochwalić się takim wynikiem. Z tego co wiem, skrócili oni również czas, w którym kończą dany blok z czterech przecinek czterech sekundy do trzy przecinek siedem, to prawie jak przyspieszenie jakiegoś supercara, a ich celem na przyszłość jest dojście do dwóch sekund, czyli prawie tak jak ja. Więc szybsze ukończenie bloku wiąże się oczywiście ze zwiększeniem wykonywanych transakcji na sekundę, a dążą do tego, aby tak zwany ten user experience, czyli zadowolenie klienta operującego na ich blockchainie, było na topowym poziomie. Interesujący jest też protokół, z którego korzysta Algorand do zarządzania siecią. Mianowicie chodzi o algorytm Pure Proof of Stake, który jest bezpieczny i skalowalny. Nadrzędnym celem tego konsensusu jest stworzenie platformy, która będzie szybka, wydajna i bezpieczna. Warto też wspomnieć, że Algorand oferuje również narzędzia do tworzenia i zarządzania aplikacjami zdecentralizowanymi w branży finansów. Wszystko to sprawia, że blockchain ten staje się coraz ciekawszym dla wielu deweloperów, którzy programują tam swoje aplikacje. Wystarczy choćby sprawdzić opłaty transakcyjne na tej sieci, które są stosunkowo tanie w porównaniu do na przykład Ethereum. Ten fakt i choćby to, że Algorand jest o wiele szybszy, może sprawić, że do tego blockchaina będzie też napływać więcej użytkowników.
Na ten moment oczywiście to wszystko brzmi obiecująco, ale czy ten ekosystem ma prawdziwe zastosowanie w realnym świecie i czy może przegonić największe aktualnie funkcjonujące blockchainy? Zaraz to dla Was omówię. Jak już wspomniałem wcześniej, Algorand opiera się na protokole Pure Proof of Stake, który wykorzystuje złożone algorytmy w celu wyboru węzłów do wygenerowania i udostępnienia następnych bloków. Algorytm ten jest również używany do wyboru użytkowników, którzy będą mieli dostęp do ważnych zasobów sieci. Cały ten system zaprojektowany jest tak, aby zapewnić po pierwsze wysoką wydajność, a jednocześnie zapobiegać sytuacjom, w których sygnatariusze nadużywają swoich uprawnień. Algorand oferuje również zaawansowaną prywatność danych. Wykorzystuje technologię ukrywania tożsamości, aby zapobiec wyciekowi danych i ułatwić innym użytkownikom dokonywanie bezpiecznych transakcji. Ponadto oferuje także mechanizm uwierzytelniania, który zapewnia dodatkowe bezpieczeństwo dla użytkowników. Algorand, jak praktycznie każdy blockchain, ma również swój token. Tokeny Algo są wykorzystywane do transakcji, tworzenia aplikacji, platform, portfeli i wielu innych smart kontraktów. Na ostatnim evencie, jako ciekawostkę Wam przytoczę Algorandu, dyrektor do spraw technicznych tego projektu mocno zaznaczył, że ich ekosystem to żadna tam wersja beta, której nikt nie używa, a blockchain ten jest bez przerwy otwarty na nowe współpracę. Wspomniał również, że na ich systemie będzie możliwa symulacja potencjalnej nowej aplikacji. Opcja ta będzie całkowicie darmowa i nie wymagająca specjalistycznego sprzętu, możliwa do wykonania nawet na zwykłym komputerze. Kolejną ciekawą inicjatywą jest plan stworzenia oddzielnej strony edukacyjnej na temat ekosystemu Algorandu, która dodatkowo będzie rozdawała nagrody za wykonywanie specjalnych zadań. Postanowiłem opisać dla Was w skrócie dwa projekty, które operują na Algorandzie już w tym momencie. Są to I D E X i AgroToken. Dajcie więc mi znać w komentarzu, jeżeli jesteście zainteresowani oddzielnymi materiałami na ich temat, w których dogłębnie przeanalizuję ich zastosowanie. Jednym z największych projektów, które już teraz powstają na Algorandzie, jest właśnie I D E X. Jest to D E X, czyli zdecentralizowana giełda, która jako pierwsza jest tak zwaną giełdą hybrydową. Mianowicie order book na tym D E Xie jest tak skonstruowany, że spready są naprawdę minimalne, a związane jest to z mechanizmem Automated Market Making. Dzienny wolumen na tej giełdzie to kilka milionów dolarów, choć za zdecydowaną większość wolumenu odpowiadają stablecoiny. Nie jest to więc, trzeba przyznać, jakaś duża, wielka giełda, ale jest to raczkujące przedsięwzięcie, które być może będzie później większe. Dla porównania na Bybicie dziennie jest kilka miliardów dolarów wolumenu, tutaj jest to około tysiąca razy mniej. Sama giełda umożliwia składanie różnego rodzaju zleceń. Mamy tu zlecenie market, stop market czy stop limit. I szczerze mówiąc, to tego typu funkcjonalności nie oferuje nawet wiele ze scentralizowanych giełd, a tutaj, jak wspomniałem, platforma jest D E X-em. Ten I D E X umożliwia granie na dźwigni i to naprawdę dłużej, bo maksymalnie jest to razy sto. Jak na wielu deksach, tak samo tutaj możemy dodawać płynność i zgarniać dodatkowe procenty pasywnie. Choć muszę przyznać, że ta całkowita zablokowana płynność nie jest zbyt duża, ale to wynika z tego, że I D E X i w zasadzie cały Algorand dopiero się właśnie rozwijają.
Ma on również swój token natywny, który nazywa się tak samo, czyli I D E X, który aktualnie kosztuje około pięciu centów, co jest praktycznie dziewięćdziesięciopięcioprocentowym spadkiem w stosunku do all-time high z września zeszłego roku. Token oferuje użytkownikom pewną użyteczność, mianowicie stejkując go otrzymujemy pięćdziesięcioprocentowy rabat na prowizję na giełdzie. No dobra, drugi ciekawy projekt na ich ekosystemie to Agro Global Token. Jego celem jest połączenie cyfrowego świata i technologii blockchain ze światem rolnictwa. Twórcy AgroTokena chcą stworzyć pierwszą cyfrową platformę do handlu towarami rolniczymi i meta. AgroToken planuje to zrobić poprzez samodzielny zakup ziemi i uprawę różnego rodzaju plonów, które następnie będzie sprzedawać poprzez samodzielnie stworzoną infrastrukturę. Więc trzeba przyznać, że jest to ambitny projekt, że ci deweloperzy, osoby odpowiedzialne za rozwój produktów i projektu w końcu chcą, można powiedzieć, ubrudzić ręce, a nie tylko gdzieś tam programować i robić internetowy marketing. Patrząc na roadmapę projektu, trzeba przyznać, że jest naprawdę rozbudowana. Twórcy praktycznie każdego kwartału chcą dodawać coś nowego, co pozwoli zbudować cały ekosystem wokół świata rolniczego, który będzie oczywiście oparty o blockchain. Dla przykładu, w dwudziestym trzecim roku AgroToken planuje skupić ziemię na terenie Indii i R P A, na której następnie rozpoczną się ich uprawy. O AgroTokenie opowiadał Silvio Micali w trakcie Decipher dwadzieścia dwa, zachwalał cały projekt i jego zdaniem to projekty oferujące właśnie taką użyteczność, czyli łączące świat blockchaina ze światem rzeczywistym, powinny znaleźć się w ekosystemie Algoranda. Idźmy dalej. Kto na ten moment inwestuje w token Algoranda i cały ich ekosystem? Są to głównie inwestorzy instytucjonalni, w tym duże firmy technologiczne, banki, fundusze hedgingowe i inwestycyjne oraz firmy venture capital. Są to między innymi takie podmioty jak Coinbase Venture, O K X, BlockDream Ventures czy Parafi Capital. Będąc w temacie inwestycji, z doświadczenia wiem, że najlepszą inwestycją jest ta dokonana w siebie. Oczywiście. Przy obecnej sytuacji nie wiemy, czy warto kupić trochę Bitcoina czy Ethereum, ponieważ rynek jest w trendzie spadkowym, prawda? Dlatego przypominam Wam, że niedawno miała premierę moja książka Vademecum Kryptowalut, w której edukuję na wiele tematów, które też te pytania, y, krążące po waszych głowach mogą po prostu dzięki przeczytaniu jej zostać rozwiane w pewien sposób. Jeżeli chcecie poszerzyć swoją wiedzę, a jak to mówią, wiedza jest królem, link do mojej książki jest w opisie, teraz widzicie ją na ekranie, kod rabatowy też Wam zarzucę, czyli jest to rabat K D P minus dziesięć procent na e-booki oraz książki papierowe, wysyłka na terenie Polski oraz możemy wysłać do dwudziestu paru krajów za granicę, oczywiście wtedy jest trochę drożej. Główną misją Algorandu jest zapewnienie globalnej, niezawodnej i niezmienionej platformy, która pozwoli ludziom i organizacjom na rynku kryptowalut tworzyć i uczestniczyć w zdecentralizowanych ekosystemach. Algorand ma na celu stworzenie wydajnego i bezpiecznego środowiska do przeprowadzania transakcji, w którym wszyscy uczestnicy mają równy dostęp do informacji i wszelakich możliwości. Algorand ma rozwiązać problemy związane ze skalowalnością, wydajnością, bezpieczeństwem, które dotychczas napotykano w innych blockchainach i które pozostawały nierozwiązywalne. Jednym z największych zarzutów wobec kryptowalut opartych o mechanizm Proof of Work jest to, że są szkodliwe dla środowiska.
I tutaj Algorand znowu wychodzi naprzeciw tym zarzutom i zdecydowanie można go nazwać zielonym blockchainem. Już mówię dlaczego. Przede wszystkim jest blockchainem, który wykorzystuje konsensus Pure Proof of Stake. Oczywiście ta forma jest bardziej przyjazna dla środowiska niż Proof of Work. Konsensus używany w Algorandzie jest jednym z najbardziej zaawansowanych algorytmów wykorzystywanych w sieciach blockchain. W przeciwieństwie do innych systemów typu Proof of Stake, w Algorandzie nie ma konieczności określania założonego z góry limitu mocy obliczeniowej lub zasobów. Podstawą protokołu w Algorandzie jest rozwiązanie zwane samouczącą się walutą. Oznacza więc to, że jego system wybiera węzły w zależności od ich własnych, wygenerowanych w czasie rzeczywistym wskaźników wiarygodności. Takie podejście pozwala na uzyskanie wysokiego poziomu wydajności i bezpieczeństwa, ponieważ wszystkie węzły są regularnie monitorowane i porównywane. W celu wygenerowania bloków sieci Algorand zostanie wybrany jeden z uczestników, który będzie miał taką szansę. I tutaj właśnie ten wybrany użytkownik będzie musiał wpłacić depozyt w sieci, aby zapewnić swoją lojalność, można powiedzieć. Aby zostać wybranym, użytkownik musi mieć odpowiednie wskaźniki wiarygodności. Po wybraniu użytkownika węzeł wygeneruje losowy numer, czyli tak zwany hash. Po wygenerowaniu numeru hash wszystkie inne węzły będą musiały go potwierdzić. Jeśli numer hash jest potwierdzony przez wystarczającą liczbę węzłów, blok zostanie wygenerowany i wysłany do sieci. Dzięki właśnie temu protokołowi, o którym wcześniej rozmawialiśmy, czyli Pure Proof of Stake. W Algorandzie możliwe jest uzyskanie wysokiego poziomu bezpieczeństwa i wydajności naraz. Pozwala to również na skalowalność w sieci, co oznacza, że może ona rosnąć wraz ze wzrostem zapotrzebowania. Mintowanie N F T na platformie tego projektu sprzyja małemu śladowi węglowemu, ponieważ jest platformą opartą na technologii blockchain, która nie wymaga energożernego procesu kopania, aby uzyskać dostęp do sieci. Wszystkie transakcje odbywają się bezpośrednio. Proces ten zużywa znacznie mniej energii niż w przypadku innych platform blockchain, co skutkuje małym śladem węglowym. Nie dość, że ich ekosystem jest przyjazny dla środowiska, to zespół Silvio Micaliego się tu nie zatrzymuje. Jest też fundacja Algoranda. Wykonuje ona spore dotacje dla firmy Climate Trade, która jest jednym z liderów branży ekologicznej. Zajmują się problemem emisji dwutlenku węgla do atmosfery i sukcesywnie próbują go zwalczać. Biorąc pod uwagę obecne zanieczyszczenie środowiska, spekuluję, że trend zielonego blockchainu może być w przyszłości bardzo popularny. Generalnie rzecz ujmując, to protokół Algorandu składa się z trzech głównych etapów: tworzenia transakcji, przeprowadzania algorytmu konsensusu i potwierdzania transakcji. Zacznijmy od tego pierwszego, czyli tworzenia transakcji. Aby je stworzyć, użytkownicy, którzy je wysyłają, muszą wygenerować odpowiedni podpis cyfrowy. Po zweryfikowaniu poprawności podpisu, dane są przesyłane dalej do sieci. Następnie po otrzymaniu transakcji algorytm konsensusu w tym projekcie rozpoczyna obliczenia konsensusu, w których uczestniczy grupa węzłów. Te węzły wybierają transakcje, które mają zostać zatwierdzone, a następnie przesyłają się one do sieci. I na końcu te transakcje rzeczywiście są walidowane. Po zakończeniu algorytmu konsensusu węzły sieci potwierdzają transakcje, umieszczają je w bloku i zatwierdzają je, tworząc cały łańcuch. Te zaakceptowane transakcje są następnie przesyłane do sieci, aby były dostępne dla wszystkich użytkowników. Spieszę też z tłumaczeniem, jak wygląda ta skalowalność i o co się ona opiera. Polega ona na tym, że system może rozszerzać i skalować się wraz ze wzrostem tego zapotrzebowania. Jest on zaprojektowany tak, aby pozwolić użytkownikom na korzystanie z sieci bez względu na to, jak duża jest ich liczba.
Bezpieczeństwo ekosystemu opiera się na systemie konsensusu wielopartii, w którym uczestnicy to są odpowiedzialni za akceptację transakcji. Tutaj ten projekt, cały blockchain wykorzystuje tak zwany algorytm P B F T do weryfikacji transakcji, co oznacza, że użytkownicy sieci potwierdzają transakcje na podstawie oceny ich wartości i samej poprawności. Skutkuje to tym, że żadna transakcja nie może być wykonana, jeśli nie zostanie potwierdzona przez większość uczestników sieci. Skutkuje to tym, że żadna transakcja nie może być wykonywana, jeśli nie zostanie potwierdzona przez większość uczestników sieci, co zapewnia, że żadna transakcja nie będzie wykonana wbrew ich woli. Ekosystem Algorand jest jednym z najbardziej innowacyjnych i rewolucyjnych blockchainów w branży. Wykorzystuje swoją wydajną i zdecentralizowaną architekturę, aby zapewnić skalowalne, bezpieczne i szybkie przetwarzanie transakcji. Jego protokół Pure Proof of Stake jest szybki i stosunkowo bezpieczny. Algorand oferuje również szeroką gamę opcji programowania dla twórców aplikacji, którzy mogą tworzyć je na platformie ichże właśnie rodzimej. Jest to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy szukają takiego no, wydajnego ekosystemu na blockchainie. Projekt, o którym dzisiaj mówimy, współpracuje z wieloma projektami w różnych sektorach. Jednym z ich największych partnerów jest FIFA i właśnie do tej współpracy nawiązywałem na początku odcinka, wspominając o mundialu w Katarze. W ramach tej współpracy FIFA miała stworzyć kolekcję N F T właśnie na blockchainie Algorand. Jest to partnerstwo na poziomie Polygon Meta, czyli gigant ze świata kryptowalut łączy się z jeszcze większą firmą od niego, więc jestem ciekawy, jak będzie rozwijała się ta współpraca. W razie ważnych update'ów o wszystkim będę Was informował na mojej telegramowej grupie K D P Wiadomości. Link Q R do dołączenia jest właśnie na ekranie. Tam po prostu są wszystkie informacje na bieżąco, bo nie sposób o nich mówić w filmach, więc jeżeli jesteście zapracowani, nie macie czasu przeglądać Twittera, Telegrama czy YouTube'a parę godzin dziennie, to tam znajdziecie wszystkie najważniejsze informacje z rynku, moje zagrania, to co aktualnie kupuję i tak dalej, i tak dalej. K D P Wiadomości. Kolejny dość istotny partner to Algorand Capital. Jest to firma inwestycyjna bezpośrednio z nimi powiązana, wspiera ona startupy wykorzystujące po prostu technologię Algorandu do tworzenia innowacyjnych rozwiązań. Na ich stronie możemy również znaleźć wiele innych firm, z którymi współpracują. Więc dla Was pozostawiam już po prostu głębszy research, jeżeli się tematem zainteresujecie. Dzisiejszy blockchain ekosystem, jak praktycznie każdy inny, ma swój dedykowany portfel. W tym przypadku jest to Pera Wallet. Jest to portfel oferujący wiele funkcji, w tym bezpieczne przechowywanie funduszy, wymianę tokenów, możliwość generowania i wykorzystywania adresów, a także możliwość ustanawiania limitów transakcji. Jest stosunkowo bezpieczny, łatwy w użyciu i oferuje wiele wygodnych funkcji użytkownika. Pera Wallet posiada zaawansowane mechanizmy bezpieczeństwa, takie jak weryfikacja dwuetapowa, w tym wygodny dostęp przez biometrię, a także zabezpieczenia wieloskładnikowe, a same korzystanie z portfela jest proste i wygodne. Silvio Micali i jego zespół nie mają zamiaru się zatrzymać w rozwoju. Ta sroga kryptowalutowa zima, jaka nas dotknęła, jak sam to opisał założyciel, nie powstrzymuje Algorandu przed budowaniem blockchaina z zastosowaniem w realnym świecie. Ekosystem tego projektu ma przed sobą bardzo obiecującą przyszłość. Jest to blockchain wysoce skalowalny i bezpieczny, który oferuje szybkie i niskokosztowe transakcje. System wykorzystuje algorytmy Pure Proof of Stake, o którym mówiłem, zapewniając wyższe bezpieczeństwo i przepustowość. I ten projekt tak został zaprojektowany, aby był maksymalnie dostępny dla wszystkich stron, w tym dla małych firm i dla użytkowników indywidualnych. Platforma ułatwia tworzenie, wdrażanie aplikacji do zarządzania aktywami i również pozyskiwanie kapitału w trakcie gdzieś tam handlu. Więc te generalne informacje o prognozach na przyszłość pojawiły się wcześniej na moim Telegramie, dlatego jeśli chcecie otrzymywać takie informacje, to przypominam, żeby tam wpaść. Tak w kwestii podsumowania, Algorand, można powiedzieć, jest wyjątkowo innowacyjny, jest też szybko rozwijającym się blockchainem opartym na takiej ciekawej technologii. Za projektem stoi świetny team na czele z Silvio Micalim, który jest jednym z najlepszych informatyków na świecie. Rozwijająca się współpraca z FIFA, coraz większa liczba transakcji na sekundę, które obsługuje Algorand i choćby niedawny event Decipher dwadzieścia dwa, którego organizacja kosztowała naprawdę niemałe pieniądze, pomimo tego, że jesteśmy w bessie, mogą dawać nadzieję na to, że te przedsięwzięcie rzeczywiście chce powalczyć o miano blockchaina stopki i być może rywalizować o miano gdzieś tam nawet pierwszeństwa w swojej branży. Jak będzie czas, oczywiście pokażę. Ja jestem gdzieś tam dobrej myśli. Był to film czysto skierowany na cały ekosystem i powiązania, jakie ma, i na analizę potencjału długofalową, a nie jakieś tam, wiecie, po prostu takie zbędne analizowanie ceny samego tokena, bo jak widzicie, sprawa jest dużo głębsza. W najbliższych filmach będę dalej gdzieś tam opisywał Algorand i cały ekosystem, również na Twitterze i Telegramie, więc sprawdzajcie na bieżąco, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że można ten projekt kupić na na przykład Bybicie lub O K X-ie. Linki są w opisie pod tym filmem, rejestrujecie się i na każdej z tych giełd macie minimum dziesięć dolarów W S D T cashbacku na start za fakt, że założycie tam konto i zaczniecie tradować kwotą minimum stu dolarów, więc warto sprawdzić. Algorand też można tam shortować, longować, że tak powiem, więc hulaj dusza, piekła nie ma, róbcie co chcecie, trzymajcie się, na razie, cześć.